Edukacja to podróż w czasie. Na początku drogi nie wiadomo, kim stanie się mały człowiek. Rozniecona na lekcji chemii iskra rozpala ogień w sercu młodego naukowca. Wybuchowe eksperymenty rozpoczynają niejedną wielką karierę. Wciąż stawiamy sobie pytania. Interesuje nas świat i człowiek. Hmm, ciekawe, ile kości ma nasz szkolny Henio? Może się kiedyś dowiem? Bywa, że piłka rzucona na zajęciach sportowych wpada w ręce przyszłego wuefisty. Pasja staje się wtedy sposobem na życie. Mózg lubi ruch i taniec. Dobrze jest być odpowiednio elastycznym. Przewrotnie rozwijamy w sobie moc, siłę i radość. W naszej szkole trwa sztafeta pokoleń. Babcia, córka, wnuk, pracownik szkoły, rodzic, absolwent, uczeń. Razem tworzymy tradycję. Szkoła to przyjaciele, emocje, młodzieńcze sympatie. Potajemnie przesłany na lekcji liścik może spowodować poważne konsekwencje. Niekiedy pierwsza miłość okazuje się tą na całe życie.
I tak od trzydziestu lat.
Starsi wspierają młodszych, dzielą się doświadczeniem, przekazują wiedzę, pomagają w trudnych chwilach. Współpracują i uzupełniają się. Taka jest szkoła. Nasza szkoła.